Jest kluczowe, jest bardzo ważne, bo Bóg doskonale wie, że pieniądze same w sobie nie są złe, ale Biblia mówi, że miłość do pieniędzy jest tym, co może nas zawładnąć, zawładnąć i co jest e, złe. Więc Bogu tak naprawdę nie chodzi absolutnie o nasze pieniądze. Bogu chodzi o nasze serce. Bóg chce, żeby nasze serce było w stu procentach oddane Jemu, a nie żeby było a, pogrążone, poświęcone rozmyślaniu a, o pieniądzach. Bóg nie chce, żeby to pieniądze zawładnęły naszym sercem. Kiedy patrzymy na Biblię, to około plus minus tysiąc wersetów mówi o wierze, o modlitwie, czyli o takich bardzo duchowych rzeczach. Ale dwa tysiące fragmentów, wersetów, historii opowiada o stosunku do rzeczy materialnych, do pieniędzy. Zobaczcie, jaka dysproporcja. Dlaczego? Dlatego, że właśnie Bóg doskonale wie, że największym zmaganiem człowieka jest miłość do pieniędzy. I chcemy bardzo wyraźnie mówić i nauczać i pomagać ludziom walczyć z pożądaniem, z pożądaniem rzeczy materialnych i pomocą w tym, żeby ich serce należało do Boga. Dlatego zachęcam Cię też do tego, abyś spojrzał na naszego YouTube'a, na naszego SoundClouda, na Spotify. Tam mamy bardzo dużo, bardzo dobrych serii kazań na temat finansów, na temat dziesięciny, na temat hojności. Mówimy o tym bardzo szczegółowo. Zachęcam również do tego, żebyś przeczytał bardzo dobrą książkę pastora Roberta Morrisa Błogosławione życie.
Od samego początku, kiedy społeczność Kościoła DOM powstała, wzięliśmy wspólną odpowiedzialność finansową za to miejsce. Nie mieliśmy żadnych sponsorów, nie liczyliśmy na jakieś dofinansowania z zewnątrz, ale po prostu to, co mieliśmy, wyłożyliśmy. E, I dzięki hojności tych osób, które zakładały Kościół, mogliśmy założyć tą społeczność. A dzięki hojności osób, które są domownikami, które biorą odpowiedzialność finansową za to miejsce, możemy nadal się rozwijać i cały czas widzimy rozwój tej społeczności, więc finansujemy się sami, <laughs> ale zachęcamy każdego do tego, że jeżeli czuje to miejsce, jeżeli ono jest dla niego ważne, to żeby dokładał swoją cegiełkę poprzez dziesięciny, poprzez ofiary i pomagał nam rozwijać tą społeczność.
To jest bardzo ważny i obszerny temat i na pewno nie omówię go w kilka minut. Odsyłam do naszych serii kazań na YouTubie, na SoundCloudzie, na Spotify. Zachęcam też do przeczytania tego opracowania na temat dziesięciny w Fire Bible. Tam jest to bardzo dokładnie i fajnie opisane. Ale tak w skrócie, to przede wszystkim jest to oddanie Bogu tego, co do Niego należy. Bóg przez całą Biblię pokazuje nam, że On jest właścicielem, a my jesteśmy zarządcami. I zrozumienie tego pozwala nam z taką wolnością oddawać Bogu tylko dziesięć procent tego, co Bóg daje nam w zarząd. A wszystko to, co jest powyżej dziesięciu procent, to jest dopiero tak naprawdę hojność. I mamy dziesięciny i pierwociny, mamy te zasady, które przewijają się przez całą Biblię. One pokazują, że chcemy w ten sposób po pierwsze zaufać Bogu. Oddając to, co pierwsze i to, co najlepsze, nie to, co ostatnie i to, co herlawe, szanujemy Boga. Pokazujemy, że On jest dla nas ważny, ale okazujemy również naszą wiarę. Wiarę w to, że to Bóg przejmuje odpowiedzialność za to, żeby nas zaopatrzyć. Bo my jesteśmy posłuszni temu, co On od nas wymaga. A ważne jest też zrozumienie, czym są dziesięciny, czym są ofiary i czym są jałmużny. Dziesięcina to jest oddanie Bogu dziesięć procent z naszych przychodów. Ofiara to jest danie coś ponad to. Jałmużna to jest wspieranie ludzi potrzebujących. Dziesięciny przynosimy do domu Bożego, czyli do lokalnej społeczności. A nie mamy wpływu tak naprawdę, co się z tym dzieje. Oddajemy to Bogu dla lokalnej społeczności. Z jednej strony oddajemy to ludziom, ale z drugiej strony oddajemy to Bogu. Bardzo fajnie opisane jest to w liście do Hebrajczyków. Zachęcam, żebyście to przestudiowali. A zasada pierwocin, dziesięcin to tak naprawdę prawo wiary. Takie prawo jak prawo grawitacji. I Bóg zachęca nas do tego, abyśmy go wypróbowali. Abyśmy wypróbowali to prawo, że ono rzeczywiście działa, że kiedy my będziemy wierni Bogu, będziemy wierni Jego ponadczasowym zasadom, to On będzie również wierny i będzie chciał nas błogosławić, będzie chciał nas ochraniać, będzie chciał pomnażać to, co jesteśmy. A kiedy jesteśmy dobrymi zarządcami, to Bóg nam daje coraz więcej. Jeżeli jesteśmy wierni w małym, to Bóg będzie nam dawał w zarząd coraz więcej i więcej, dlatego że nie będziemy chcieli egoistycznie skonsumować tego dla nas, dla zaspokojenia naszych egoistycznych potrzeb, ale to, co otrzymamy, będziemy chcieli przeznaczyć i pobłogosławić innych. Bogu zawsze zależy na naszym sercu, a nie na naszych pieniądzach.
W naszej społeczności e, finanse są bardzo transparentne, mówimy o nich otwarcie, ale e, też podchodzimy do nich bardzo odpowiedzialność, bardzo odpowiedzialnie i każdy wydatek, który dokonujemy, e, jest przeze mnie czy przez Szymona autoryzowany, zanim e, zostanie opłacony. E, Też te wydatki są rejestrowane w raporcie finansowym. E, Jeśli chodzi o wpływy, to co wpływa, to nie mamy wglądu do konta i nie widzimy, kto ile przelewa na kościół, daje na kościół. Nie chcemy tego wiedzieć, nie chcemy patrzeć na innych przez pryzmat tego, kto ile daje, ale sumarycznie otrzymujemy informację, ile środków wpływa na nasze konto, więc w takim raporcie finansowym widzimy wszystkie wydatki i widzimy sumaryczne wpływy. Te raporty finansowe każdego miesiąca są również przedstawiane Radzie Liderów, a raz w roku takie podsumowanie finansowe z podziałem na odpowiednie konta księgowe jest przedstawiane dla osób zaangażowanych w tą społeczność na, podczas spotkania Wieczoru Wizji. Więc tak wygląda raportowanie w domu. Jest ono bardzo rzetelnie prowadzone. I jeżeli ktoś przychodzi do nas i chciałby mieć wgląd w finanse, widzieć, ile wpływa, na co wydajemy pieniądze, to również e, zachęcamy do tego i e, jest taka możliwość, żeby otrzymać taki raport.
Często też urzędy skarbowe występują o takie potwierdzenia i my na wniosek domownika zawsze jesteśmy gotowi wystawić takie oficjalne potwierdzenie, raport.
W domu mamy zespół osób, który jest zaangażowany w ten obszar finansowy. Te osoby rejestrują każdy wydatek, tak jak wcześniej wspomniałam, i każdy wpływ, ale również dbają o to, żeby dokument księgowy, który do nas trafia, był opisany, był opłacony i zarejestrowany w raporcie. Te osoby, które są w tej służbie, działają w oparciu o procedurę obiegu finansów, którą wprowadziliśmy, jak tylko zakładaliśmy kościół, i ta procedura jest dostępna dla każdej osoby, która dokonuje rozliczeń, która wydaje pieniądze i później musi je w jakiś sposób rozliczyć. Także jeżeli chce, chciałbyś zapoznać się z taką procedurą, również ją Tobie udostępnimy.
O, na wiele rzeczy, <laughs> ale można to tak pogrupować w takie obszary. Myślę, że takim podstawowym pierwszym obszarem to jest obszar administracji takich stałych naszych wydatków, stałych kosztów. No po prostu na utrzymanie miejsca, które wynajmujemy, na e, środki czystości, na opłatę firmy, która e, sprząta, na pracownika naszego kościoła. E, Kolejnym takim obszarem e, to jest to, że po prostu miejsce, w którym jesteśmy i naszą, naszą społeczność wyposażamy sukcesywnie w różne środki trwałe, na przykład w sprzęt nagłaśniający, w sprzęt dla domu T V, czyli dla służby, która nagrywa, prowadzi live stream, dla sprzęt dla zespołu muzycznego, różne środki trwałe. Chcemy, żeby to miejsce było przyjazne, żeby służyło, żebyśmy też mogli dzielić się tym, co tu robimy, na przykład na Facebooku, na YouTubie, w social mediach. Kolejnym takim obszarem jest obszar misji, ewangelizacji, czyli przeznaczamy fundusze na działania różne misyjne. Wspieramy misjonarzy, wspieramy kościoły, które powstają, wspieramy różne ciekawe projekty ewangelizacyjne, kościelne, wspieramy ludzi, którzy niosą Ewangelię nie tylko tutaj lokalnie, ale też na krańce świata. Chcemy dzielić się tym, co mamy. Kolejnym takim obszarem jest pomoc osobom potrzebującym. Jest taka działalność charytatywna i opiekuńcza. I tutaj realizujemy masę różnych projektów związanych z odpowiedzią na realne potrzeby ludzi. Wsparcia pojedynczych osób, ale też wsparcia grupy osób, różnych społeczności. W tej chwili bardzo prężnie działa Dom dla Ukrainy, czyli nasza aktywność, która powstała po to, żeby odpowiedzieć na pomoc ludziom objętym wojną na Ukrainie. Co miesiąc wysyłamy pomoc humanitarną na Ukrainę. Co miesiąc też tutaj realnie pomagamy, wspomagamy ludzi w Polsce, Ukraińców w Polsce obejmujemy opieką, ochroną, pomagamy im materialnie, ale też organizujemy im na przykład kursy języka polskiego, organizujemy im pobyt, opłacamy ten pobyt, pobyt tutaj.
A kolejnym takim obszarem jest obszar oszczędzania, bo też chcemy odkładać z tego, co mamy, żeby był zawsze zapas w domu Pana, żebyśmy mogli również mieć marzenia i plany, na przykład wynajęcia ko- kolejnego miejsca, wyposażenia kolejnego miejsca, odłożenia pewnych środków finansowych. Tak więc widzicie, że jest wiele obszarów, a część pieniędzy też przeznaczamy na rozwój, rozwój naszej społeczności, na kursy, na szkolenia, na zakup literatury, na zakup różnych pomocy dydaktycznych, dlatego że chcemy, żeby Kościół DOM, żeby ta społeczność była miejscem ciągłego rozwoju. Także wydajemy pieniądze na różne sposoby, w różne obszary, ale zawsze wydając, siejemy, mając nadzieję, że te zasiane ziarno przyniesie zwielokrotniony owoc i plon. Tak, jak najbardziej polskie prawodawstwo daje nam taką możliwość i zachęcamy, żeby z tej możliwości korzystać. A wszystkie nasze ofiary, darowizny możemy odliczać od podstawy opodatkowania, ale musimy pamiętać, że kiedy robimy przelew, to musimy go zatytułować na dwa sposoby. Albo jako ofiara na cele kultu religijnego, albo jako ofiara na cele charytatywno-opiekuńcze.